TJW AQUA WIT jest to preparat multiwitaminowy, preparat płynny w butelce dozującej z stosowaniem 5 do 10 ml na 10 litrów wody, czyli bardzo wydajny preparat. Przy maksymalnym stosowaniu możemy mieć tutaj na 250 litrów wody, czyli przy niedużym gołębniku praktycznie na cały rok może nam taki preparat jeden, taka butelka wystarczyć. Preparat zawiera wszystkie witaminy A, D, 3, E, witaminy z grupy B, dodatkowo zawiera biotynę, cholinę oraz betainę. Preparat uniwersalny, który możemy stosować w każdym okresie hodowli. Praktycznie no bez takiego preparatu trudno wyobrazić sobie funkcjonowanie każdej hodowli. Możemy go użyć na regenerację po locie, możemy go użyć po leczeniu, możemy go użyć w okresie odchowu młodych, możemy go użyć w okresie pierzenia na uzupełnienie sobie tutaj witamin i poprawę, wymianę tego pierzenia, ułatwienie tego ptakom. Preparat przede wszystkim ma wysoką zawartość tych witamin i dzięki po prostu niedużym dawkom osiągamy zamierzony efekt. Co więcej o tym preparacie możemy powiedzieć? Zawiera on betainę. Betaina jest to związek, który, można powiedzieć, podwyższa nam strawność wszystkich innych mikro, makroelementów oraz tutaj witamin zawartych w tym preparacie. Poprawia ona strawność tego wszystkiego, dzięki temu te preparaty dużo lepiej działają i są dużo bardziej efektywne.